Cześć dla kanału papitv na Fame szesnaście. Weronika.
Witam serdecznie.
Weronika, masa internatów zawiedzionych i smutnych, popękane serca, morza łez. Zdję...
Że Kasix odchodzi ze wspaniałych wywiadów do Fejmu.
Tego nie wiedziałem, <laughs> ale widziałem zdjęcie kobiety w sukni ślubnej, she is taken. Czy to chodzi o ciebie?
Tak, dokładnie.
Czyli jesteś mężatka? Żonata, mężata.
Jestem mę- mężatką, tak no.
Na tym byśmy mogli skończyć, ale <laughs> pociągniemy temat dalej.
Już nie chcesz ze mną rozmawiać.
Ja no jeszcze, jeszcze, jeszcze mam, na pewno mamy o czym. Werka, widziałem twój kanał, który uważam, że jest ciekawą alternatywą do wywiadów innych tutaj yy, osób trzymających mikrofon.
Mm.
Może tak to ujmę, bo sam o sobie nie mówię dziennikarz, bo nim nie jestem.
Rozumiem.
Co sprawiło, że tak ładnie twój kanał leci?
We, ten Weronika Woszczek.
Tak.
No, chyba wiele czynników. Wydaje mi się, że trafiłam z tym pierwszym wywiadem z Rafałem. E, całkiem ciekawie to wyszło, bo on też zadawał mi sporo pytań. Nie spodziewałam się takiej dyskusji na pierwszym wywiadzie. Miałam do niego dużo pytań przygotowanych, a tu on mnie próbował troszeczkę zaginać. Więc w sumie też chciałabym jeszcze częściej rozmawiać z ludźmi, z którymi mogę tak sobie, wiesz, podyskutować, wejść w jakieś tam interakcje.
Interakcja.
No, no, to, to też jest fajna forma. Na pewno pomogło mi to, że wystartowałam na wspaniałych wywiadach z Sylwkiem. E, no też mogłam jakoś zaistnieć, co nie? I, bo najciężej, najciężej jest chyba przyciągnąć do siebie ludzi, w sensie w ogóle pokazać im się jakoś, co nie? Skąd masz nagle się im znaleźć na głównej, czy...
No walka z algorytmiksem to jest ciężkie starcie.
Naprawdę ciężko mi rozgryźć tego YouTube'a, o co mu chodzi. Teraz wrzuciłam jeden film, którego nie chcę przetworzyć w dobrej jakości, więc wrzuciłam go ponownie i tam mi już wyłączył monetyzację, a wcześniej była włączona monetyzacja na tym filmie, więc ja nie wiem, o co YouTube'owi chodzi, ale też nie chcę krytykować, żeby mi tam...
Nie no, jakby co to wysyłamy YouTube'owi buziaczka.
<laughs> Tak.
I interaktywne piwko jakieś.
Tak. Pozdrawiam YouTube, cudowny YouTube.
Cześć, ej.
<laughs>
Yy, Werka, czy widziałaś jakikolwiek content papitv?
Widziałam jakieś szoty.
Jakie?
Ze mną.
Ej, wtedy tam pod tą szatnią?
<laughs> Tak.
Gdzie rozmawialiśmy o naszym związku?
No tak, tak.
Taki trochę mezalians aktualny, nie? Taki, taki, szyb, taki szybki żarcik, że gada gość z gościem i słuchaj, poznałem fantastyczną kobietę, tylko dużo osób ma coś przeciwko, a kto? Jej, jej mąż i dzieci, nie? Także jest taki suchar z mojej strony.
Aha.
Siadło?
<laughs> Bardzo. No, u mnie na razie tylko mąż ma coś tam jeszcze.
Będziesz kontynuowała karierę dziennikarki?
No, też nie nazywam siebie jeszcze dziennikarką, ale podoba mi się prowadzenie rozmów.
Mi się wydaje, że twój content w ogóle ma szansę. Tam widziałem, tak jak wspomniałem, czyli kilka rozmów i ma to, ma to sens. Przynajmniej dla mnie, nie? Bardzo mi się to podoba.
Ale co, włączałeś sobie do snu, do słuchania?
Nie, aż tak intymne to nie było, ale naprawdę twoje, y, ja sobie bardzo w ogóle cenię jako rozmówcę i osobę Tejkwana. Mega mądry gość, uważam.
Fajnie mi się z nim rozmawia, naprawdę. Niektórzy go krytykują za jakieś tam poczynania. Być może zasłużenie, nie wiem, ale naprawdę fajnie się po prostu z nim rozmawia.
Ciekawy gość.
Także polecam jako rozmówca na kanały.
Dobra, tak polecam Rafała. Weronika, nie będę tobie tutaj zabierał więcej czasu. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Cieszę się, że jego shota widziałaś ze sobą.
I do zobaczenia kolejnym razem.
Do zobaczenia, bardzo dziękuję. Pozdrawiam widzów.
No i chyba wypada powiedzieć, że gratuluję tobie na nowej ścieżce życia.
Podobno gratuluję się tylko mężczyznom, ale rozumiem, że nie znasz savoir vivre.
To...
<laughs> Nie, spoko, żartuję, żartuję.
Nią, zaorany.
<laughs> Nie, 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 tak.
To może był ten suchar, słuchaj, chciałaś się odgryźć.
Nie, <laughs> chyba tak. Nie, bardzo mi miło, że gratulujesz, dziękuję.
To słuchaj, może jedno pytanie teraz całkowicie serio. Za co cenisz swojego męża? To jest poważne pytanie w tym momencie. Jakaś taka jego cecha jedna, która sprawia, że jest twoim mężem i naprawdę go sobie cenisz jako osobę.
Jest tych cech niesamowicie dużo. Zastanawiam się tylko, czy chcę mówić, bo chyba w ogóle nie chcę wypowiadać się w tym temacie, wiesz, mojego małżeństwa.
I jedna, dwie.
Po prostu to jest taka strefa bardzo prywatna.
Jaka cecha u faceta, jaka cecha, okej, jaka cecha ogólnie u faceta dla ciebie może być yy, ważna?
Ciężko tę cechę określić, ale niektórzy mężczyźni mają taką pewność siebie, a przy tym jednocześnie nie są takimi bajerantami. Jakby to jest taka nieudawana pewność siebie, że oni naprawdę wiedzą, czego chcą, jak coś <laughs> zrobić dobrze.
Wrodzone dobro i pewność siebie.
Tak, tak, dokładnie tak.
Tyle od Weroniki W. Dziękujemy bardzo. Cześć, Weronika.
Bardzo dziękuję.